Dzień dobry, witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Po pewnej przerwie, ale z nową energią. Temat przewodni, korekta na dolarze i przewaga chciwości. Krótko i na temat. Skupię się trochę na obligacjach, ale i na walutach i odniosę się do WIG dwadzieścia w kontekście otoczenia. Przechodząc do slajdów, dziesięcioletnie obligacje, to jest wykres tygodniowy. Widzą Państwo, że po podejściu pod cztery pięćdziesiąt mamy powrót do, do spadków czy korekty rentowności. To można interpretować jako zbyt mocny wzrost rentowności w, w ostatnich tygodniach od sierpnia, września, albo też jako rozważanie czy, czy uwzględnianie przez rynek obniżki stóp procentowych przez Fed. Przypomnę, że najbliższe posiedzenie to jest osiemnastego grudnia, to już niedługo. No w każdym bądź razie widać tu istotną zmianę, a być może, co też tak można podejść średnioterminowo, inwestorzy pozycjonują się pod dwudziesty piąty rok i kontynuacja cyklu obniżek, być może coś, co się nie sprawdziło w dwudziestym czwartym roku w pełni, no zapłaci, czy też będzie takim jednym z lepszych pomysłów, no to właśnie spadek rentowności w Stanach. Przypomnę, że spadek rentowności to wzrost cen obligacji. I też można powiedzieć, że to ładnie tak koreluje, czy koresponduje korekta słabości amerykańskich obligacji z tutaj korektą siły dolara, w tym sensie, że po takim rajdzie ze stu punktów na um, blisko sto siedem, sto osiem, no, mamy tutaj korektę tej siły dolara. Jeżeli dolar zszedłby poniżej, indeks dolara poniżej stu, sto pięć osiemdziesiąt pięć, co od pewnego czasu akcentuję, no to to byłoby sygnalizowało taką większą zmianę, czy trwalszą zmianę na rynku walutowym. W tym kontekście tutaj e, p, p, też ładnie to jest połączone z zachowaniem euro U S D, w tym sensie, że zatrzymanie spadków w rejonie jeden zero cztery, jeden zero czterdzieści pięć i jeżeli właśnie dolar by zaczął, przeszedł do tej fazy słabości, no to tutaj to potencjał do odbicia jest znaczny. No ale czy tak się stanie, no to będziemy mieli odpowiedź między innymi w tym tygodniu, bo w czwartek posiedzenie S N B, Banku, Centralnego Banku Szwajcarii i decyzja co do stóp.
jak i posiedzenie E B C. Także tutaj dwa największe europejskie banki będą podejmowały decyzje. No i też ta U S D P L N, korekta na, na sile dolara, to też jest potencjał czy katalizator do odreagowania słabości na, na złotym. Także tutaj też warto, dlatego też moim zdaniem warto, <coughs> przepraszam, obserwować euro, jak i dolara, no bo to ma istotne znaczenie dla złotego. <clears throat> Zejście poniżej, no na pewno odbicie się od cztery dwadzieścia, ale zejście poniżej cztery dziesięć <clears throat> ma pozytywną wymowę. Teraz pytanie, czy ta korekta w jaką skalę przyjmie, także tutaj podpowiedź będzie od walut rezerwowych świata. Co ciekawe, no to po korekta słabości na, na, na złotym to też ma, odbywa się w, w środowisku, czy też wpływa na korektę słabości WIG dwadzieścia, czyli mówiąc bardziej czytelnie, no mamy tu zanegowanie czy próbę odreagowania słabości na, na, na WIG dwadzieścia przy takim no, jednak istotnym wyprzedaniu na, na wskaźnikach i przynajmniej na oscylatorze stochastycznym, także tutaj tak jakby patrząc z punktu widzenia technicznego jest, jest potencjał do, do przełamania tej, tego kanału spadkowego. Dodam, że w przyszłym tygodniu są trzy wiedźmy, czyli wygasanie grudniowej, między innymi wygasanie grudniowej serii kontraktów terminowych na WIG dwadzieścia i to może tutaj mieć istotny wpływ w takim krótkim terminie. Patrząc na, powiedzmy, trochę alternatywnie, no to można się zastanawiać, czy na, na Bitcoinie nie ma euforii, czy i po, taki triggerem było przybicie sto tysięcy punktów, ale pytanie, czy tutaj już powoli następuje sprzedaż faktów. No, do obserwacji. Mi się wydaje, że no, są pierwsze znamiona jakby wyczerpywania się tego hura optymizmu, ale czy coś przełoży się w to w jakąś większą korektę, czy wyprzedaż? Tutaj wydaje mi się, że warto obserwować indeks strachu. Póki co ten strach jest na niskim poziomie. To nie jest bardzo niski poziom, ale no widać, że obawy są na niskim poziomie, czy praktycznie ich nie ma, no, czyli taka przewaga chciwości nad strachem, e, e, patrząc przynajmniej po indeksie strachu. E, to, to wydaje mi się, że warto obserwować, czy tutaj nie ma kolejnych argumentów przesuwających percepcję na czy też wzrost strachu, czy powiedzmy nieco zmniejszenie euforii, a być może jej kontynuację, no to tutaj każdy z Państwa może zrobić sobie opinię albo ma opinię. To, co ja bym, to, co akcentowałem, ale też może podkreślę, no to jeżeli chodzi o ten tydzień, to czwartek taki intensywny, bo S N B dziewiąta trzydzieści, E B C czternasta piętnaście, czyli Szwajcarski Bank Centralny, Europejski Bank Centralny. W jednym i drugim przypadku obniż-, rynek zakłada obniżek, obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. To, a kluczowym odczytem będzie inflacja w Stanach, środa czternasta trzydzieści. Co ciekawe, rynek zakłada inflację konsumencką nieco powyżej poprzedniego odczytu zero przecinek trzy. No i niektórzy akcentują ten odczyt jako odczyt, który może zmniejszać czy być istotny dla, dla, dla Fedu. No ale to już wspominałem, że Fed to za powiedzmy półtora tygodnia, także jeszcze nie ten tydzień. Summa summarum E B C, S N B i konferencja to na ten tydzień kluczowe odczyty. Podsumowując, no, korekta siły dolara, korekta słabości amerykańskich dziesięciolatek, ale również, co ciekawe, no właśnie korekta słabości na euro, U S D i na złotym, U S D P L N. Może nawet to lepiej by brzmiało próba zanegowania słabości na W I G dwadzieścia, co też miałoby nieco bardziej pozytywną wymowę, a też by się wpisywało czy w aktualne otoczenie. To, co ja akcentuję i mnie zastanawia, czy przypadkiem nie mamy takiego no, formowania się szczytu na Bitcoinie, czyli euforii na Bitcoinie, a z drugiej strony takiej mocnej przewagi chciwości, czy bardzo niskiego strachu, patrząc po indeks, indeksie strachu V I X. Podsumowując, korekta na, na, na dolarze ze swoimi implikacjami, szczyt czy euforia na, na Bitcoinie, czy też no, taka przewaga chciwości, jakieś symptomy próby odreagowania słabości, czy też powrotów do wzrostów na, na euro, na złotym i na, na W I G dwadzieścia. To są to subiektywne opinie o rynku, to nie są rekomendacje, także oczywiście zastrzeżenia prawne. Ja serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego subiektywnego przeglądu giełdowego. Pozdrawiam.